Proszę, pan poseł Jacek Protasiewicz, klub Nowoczesna.
Dziękuję, pani marszałek, Wysoki Sejmie, panie ministrze. Otóż mimo ogromnych starań, ażeby zafałszować prawdziwy obraz sytuacji, które pan podejmuje, nie po raz pierwszy na tej sali, ale dzisiaj było to w tym pana końcowym wystąpieniu tak, powiedziałbym, boleśnie widoczne, chcę panu powiedzieć jedną rzecz. Oczywiście jest wiele krajów, które toczy spór w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej z Komisją Europejską na temat wykonywania poszczególnych sektorowych, szczegółowych dyrektyw i rozporządzeń. Ale nie ma kraju, który byłby objęty procedurą artykułu 7, czyli ukarania politycznego za łamanie podstawowych, zapisanych w paragrafie 2 wartości leżących u podstaw Unii Europejskiej, a do nich należy przede wszystkim państwo prawa. Nie ma drugiego takiego kraju. I ta procedura trwa. Trwa od lat, nie została mimo prób zaczarowania przez was, zafałszowania przez was, przez premiera w szczególności na forum nawet Parlamentu Europejskiego, nieudolnego zafałszowania prawdy o tym konflikcie, o tym sporze. Ona trwa, nie została wycofana, a wręcz przeciwnie, bo do Trybunału Sprawiedliwości została skierowana kolejna skarga, już wprost mówiąca o tym, że w związku z pogwałceniem zasady niezależności sądowniczej Komisja Europejska wnioskuje do Trybunału Sprawiedliwości o zablokowanie fatalnej ustawy reformującej Sąd Najwyższy. Jak pan tej różnicy nie widzi, to obawiam się, że pan realiów nie dostrzega. Ale jak pan tej różnicy nie chce w Sejmie, w uczciwej debacie tej różnicy zauważyć, to już to ta debata staje się w związku z tym nieuczciwa i teraz panu powiem na kolejnych argumentach, dlaczego tak jest. Pan mówi o tym, że PiS jest po stronie unijnej większości i że tego się nie da zafałszować. Ale to nie z innych stron, może nie z innych głównych środowisk politycznych, pomijam marginalne, narodowe, pojawiały się głosy o wspólnocie wyimaginowanej, z której nic nie wynika, bo to zdaje się prezydent pisowski, a nie Platformy, a nie SLD wygłosił te haniebne, skandaliczne, niemądre słowa. To nikt inny, tylko wasza posłanka, wieloletnia, wielokadencyjna, mówiła o unijnej szmacie, mówiąc o fladze Unii Europejskiej, która jest bliska wielu Polakom i która jest chroniona traktatem wynegocjowanym przez waszego prezydenta Lecha Kaczyńskiego. I wreszcie to nie do rządu wyimaginowanego, ale waszego, rządu Mateusza Morawieckiego w grudniu zeszłego roku, czyli w trakcie prezydencji austriackiej, Komisja Europejska skierowała pismo, mówiąc, dlaczego ukrywacie, otwierając nowe inwestycje drogowe, wszelakie, kulturalne, że tam są środki finansowe z Unii Europejskiej. Dlaczego to ukrywacie? Macie taki obowiązek, już nie mówiąc o przyzwoitości. Macie obowiązek. I ostatnia sprawa to jest ta kwestia bardzo ciągle powtarzania tych samych haseł. Nastąpił przełom. Unia Europejska zrozumiała argumenty polskie. Więc ja się pana, panie ministrze, pytam, gdzie? Niech pan przedstawi mi ten przełom. Nie, że pan ma wrażenie, że taki przełom nastąpił, ale gdzie on jest? W jakiej postaci? Gdzie są konkluzje? Gdzie jest projekt legislacyjny? Bo ja panu przywołałem i raz jeszcze przywołuję artykuł 78 ustęp 3 traktatu, który mówi wyraźnie o tym, że w sytuacji, która miała miejsce latem 2015 roku, kiedy do Grecji, także do Włoch, ale w szczególności do Grecji, napłynęła masowa fala uchodźców, takie państwo ma prawo się zwrócić o środki nadzwyczajne i te środki są podejmowane w trybie większościowym, a nie jednomyślnym. Więc jak pan przedstawi mi chociaż projekt, zarys innego rozwiązania traktatowego, a nie porozumienia, poklepania po plecach i powiedzenia dobrze, dobrze, rozumiemy wasze obiekcje. Jak to zobaczę, to przyznam panu rację. Na razie tylko słyszę o przełomowym, zasadniczym, wspaniałym przyznaniu Polsce racji, tylko że ja to słyszę wyłącznie tu, w tej Izbie albo na komisji i wyłącznie z ust polityków Prawa i Sprawiedliwości. Nie słyszałem, ażeby ktokolwiek przyznał, że takie coś zasadniczego, fundamentalnego ma miejsce. Chciałbym panu wierzyć, ale posługując się tymi dwoma pierwszymi argumentami, nie jestem w stanie, że coś takiego miało miejsce i dlatego raz jeszcze przedstawiam poprawkę w imieniu klubu Nowoczesna do uchwały mówiącej o tym, o przyjęciu tej informacji. Nie, my tej informacji proponujemy nie przyjąć, między innymi dlatego, że pomija tę zasadniczą kwestię związaną ze sporem pomiędzy Unią Europejską a Rzeczpospolitą Polską w sprawie praworządności artykułu 7 i artykułu 2 traktatu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo.